Chciałyśmy zobaczyć na żywo tę tradycję. Właśnie, nie, więc tym bardziej jest to dla nas coś e, ciekawego.
Przyjezdne.
I na troszkę szczęścia od Lajkonika też czekamy.
No i żeby nas e, dotknął, tak.
Tak, właśnie na to liczymy, że nam się uda.
Na szczęście czekamy z niecierpliwością na tą piękną tradycję i oczywiście na Lajkonika, który jak buławką przyłoży. Szczęście jest cały rok, nie, a dużo nam go potrzeba, więc dlatego jesteśmy tutaj taką, taką dużą grupą.
Tak, jak dotknie buławą, to daje szczęście.
Lajkonik uderza buławą w ramię i potem to szczęście jakoś tak przychodzi.
Co roku w oktawę Bożego Ciała się to odbywa. Przyjemnością chodzimy popatrzeć na te stroje tatarskie, na tego Lajkonika, jak pięknie tańczy.
Ja przyjechałam tutaj z synem z Wrocławia aż, specjalnie po to, żeby zobaczyć Lajkonika i wziąć udział w tym wydarzeniu, ponieważ mój syn jest wielkim fanem zespołu Mazowsze i stąd cała inspiracja. Zespół Mazowsze śpiewa pieśń o Lajkoniku, tamten Lajkonik biega po scenie. Jest to symbol waszego miasta, więc, no więc stąd tu jesteśmy. To jest, Lajkonik przynosi szczęście, nie wiedziałam tego, tym bardziej się cieszę, że tu jestem.
Już byłam dotknięta i wnuczka też. Specjalnie przyjechała pięćset kilometrów tutaj do Krakowa, żeby po prostu być dotkniętą i Lajkonika zobaczyć, bo nigdy nie widziała.
Lajkoniku, laj, laj, poprzez cały kraj, kraj. Lajkoniku, laj, laj, poprzez cały kraj.